Ty nobie! Czekam już tyle czasu na ten zasrany wolum dziewiąty, a ty się opierdalasz i nic nie robisz! Wykiwałeś tyle osób, że aż strach, nazbierałeś widzów i zrobiłeś ich w jajo. Mam cię w dupie, cioto debil jesteś, który myślisz, że to fajnie wykiwać tyle osób! Le!
Barykady długo nie wytrzymają, a nasi żołnierze są za bardzo zmęczeni. Długo się nie utrzymamy, jeśli zaczną szturmować. Naszą jedyną nadzieją są posiłki od Samuela.
Musimy więc grać na czas.
Sminar? Ale w jaki sposób?
Królu, namiestnik Khorinis przysłał posłańca. Chcą negocjować.
Wpuśćcie go! O nie!
Jestem posłańcem! Ui!
Nie doceniłem cię, jednak nie jesteś takim słabym gówniarzem, jak myślałem.
Za każdy żart o kupie będziesz cierpiał minutę dłużej.
No to mam przesrane.
Jesteś utalentowany, Samuelu. Powinieneś do nas dołączyć. Zakon potrzebuje takich wojowników.
Dzięki, ale nie skorzystam. Coś mi w tej ofercie śmierdzi.
Dobra, dość! Miarka się przebrała! Zniszczę cię legendarnym atakiem naszego zakonu! Styl kuropatwy!
Kuropatwa, tak? Chyba raczej srający gołąb.
Daję ci ostatnią szansę.
Jestem posłańcem! Ui!
Tak wiem, że nim jesteś. Od trzydziestu minut to powtarzasz.
Ui!
Dość. Mam dość. Zabrać tego pseudoposłańca do lochu i dać znać generałowi Andrzejowi, by zaczynał szturm.
Jestem posłańcem! Ui!
Panie, on...
Odleciał, tak widziałem. Później go dopadniemy. Teraz niech Andrzej zaczyna szturm.
W jaki sposób on potrafi latać?
Potęga autosugestii. Chłopak wierzy, że jest delfinem.
Ale delfiny nie latają.
Jemu to powiedz.
Generale, król kazał rozpocząć szturm.
Najwyższy czas. Podobno to dzięki epickiej przemowie namiestnika tego miasta obrońcy bronili się tak dzielnie, chcąc pokazać, że Minar nie gęsi i swoje przemowy motywacyjne mają. Pierdyknę wam jedną z nich. <clears throat> Moja przemowa motywacyjna to: za każdego zabitego obrońcę płacę dwa grosze. Znajcie moją łaskę. Do boju! Co jest?
Panie, ich tam jest pięciuset. Nawet jak jedna osoba zabije ich wszystkich, dostanie tylko dychę.
O dychę za dużo. No już, ruszać dupy!
Za co płacę? Temu facetowi to już się chyba w dupie poprzewracał.
Oszalej po prostu, ja nie wierzę.
A.
Gdzie ja teraz znajdę pracę?
Obawiam się, że to już koniec, Chrisie. Posiłki od Samuela nie dotarły.
Wiedziałem, że lepiej byłoby uciekać przez północną bramę.
Atak!
Skoro zginiemy, muszę ci coś wyznać.
Hm.
Kocham cię! Zawsze cię kochałem.
Co?
To, to je, te Korigi zadupie jakieś.
Ale za to bruk porządny. Nie to co u nas.
Przecież mieszkamy w lesie, idioto.
Pewnie to miał na myśli.
Panowie, z godnością. Przybyliśmy tu ratować miasto, nie róbmy z siebie błaznów.
Tylko ratować przed kim? Wpierdzieliliśmy się pomiędzy dwie armie.
Wiedziałem, żeby nie ufać tej całej teleprojektoracji.
Gdzie jest Wiesiek?
Chyba wypierniczyło go poza kontinuum czasoprzestrzenne.
Kondonium czasoprzenne?
Nie wiem, nigdy nie słyszałem o pszennych kondomach.
Przez tą całą biurokrację ciągle powstają nowe smaki.
Bo to wszystko przez pedałów i Żydów.
I konsumentów.
Konsumentów, a co oni mają?
Zamknąć ryje!
Błagam, jeśli macie nam pomóc, to pomóżcie, ale nie odzywajcie się już.
Właśnie! Atakujcie nas! Nawet zabijcie! Tylko skończcie pierdzielić!
Cóż, skoro tak stawiacie sprawę.
Widać, że Tarzan i mistrz Kurwiszon dali sobie radę. O nie.
Witaj, Samuelu. Cieszę się, że nareszcie wpadłeś.
Nie, nie, to, to niemożliwe. Fabio?
Trzeba uważać, co się komu mówi. Sądzisz? Kto ci to powiedział?
Tak dalej być nie może. Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Ale śmieszne.